Nie wiem, czy zauważyliście, ale w życiu jest tak, że wiele osób słucha, ale nie słyszy, co się do nich mówi. Zwykle jest tak, że jeżeli z kimś rozmawiasz, ten ktoś już w głowie, nawet nie słuchając, co ty do niego mówisz, układa sobie kontrodpowiedź na to, co ty właśnie w tej chwili mówisz. I również bywa tak z nami. Jeżeli rozmawiamy z kimś, to zamiast wsłuchać się w to, co ktoś do nas mówi, my od razu próbujemy jakby sobie w głowie utworzyć naszą kontrodpowiedź do tej wypowiedzi. To jest bardzo, bardzo szkodliwe w, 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 w życiu, jeżeli chodzi o zrozumienie rzeczy. Um, witam, xgrosz z tej strony, tak przy okazji, bo mi się zapomniało powiedzieć witam. Jeżeli wykonujesz ruch w dobrą stronę przed wszystkimi, to od razu stawiasz się w pozycji jakby takiej dominującej temat. I dzisiaj powiem wam, powiem wam właściwie o takim moim sekretnym, tajnym planie, co zamierzam i w jaki sposób zamierzam rozegrać start sieci Pulse Chain i oczywiście start PulseXa. I znowu jedna rzecz, zanim zacznę o tym mówić, ponieważ wiele osób również e, mówi o czymś takim, co pewnie usłyszycie mnóstwo razy w różnych, w różnych mediach, czy to na Twitterze, czy to rozmawiając z kimś, że ktoś coś shilluje. I zapoznajmy się z tym słowem shilluje. Shilluje to znaczy, że promujesz coś, co właściwie masz już w swojej torbie, w co jesteś zapakowany i poprzez promowanie tego czegoś, co ty już posiadasz, jakby próbujesz zwiększyć wartość tego przez to, że inne osoby zaczną się tym interesować i wchodzić w ten temat ze swoją wartością, ze swoimi pieniędzmi, co oczywiście buduje wartość tego, co ty posiadasz, czyli podbija cenę inaczej. I jedną rzecz chciałem wam, na jedną rzecz chciałem wam zwrócić uwagę, ponieważ to jest bardzo ważne w świecie krypto, jak i normalnie w tradycyjnym świecie. A jeżeli mówię w tej chwili do was o PulseXie, jeżeli mówiłem o Pulse Chainie, jeżeli nawet mówiłem poprzednio o Hexie, to zauważcie jedną rzecz. Ja nie mam żadnego, żadnego interesu w tym, aby ktokolwiek kupował lub interesował się w tym momencie PulseXem, czy też Pulse Chainem. Żadnego interesu w tym momencie nie mam. W tym momencie, jeżeli chciałbym shillować i jakby podbijać wartość swoich swoich krypto, które trzymam, powinienem tylko i wyłącznie trąbić i naganiać, to słowo takie bardzo brzydkie ze świata krypto, o, na to, co ja już posiadam, co ja już mam w swoim portfolio, ponieważ każdy, kto kupi, to jest podbija moją cenę. Mówiąc o PulseXie czy o Pulse Chainie, mówię o tym w momencie, kiedy każdy z Was i ja również dostajemy ten sam deal. Nikt nie dostał lepszego dealu w tym momencie. Startujemy w tym samym momencie. Jesteśmy na punkcie startu. I właściwie nawet nie tyle, że nie mam interesu, aby w tym mówić, co im więcej osób w tym momencie się o tym dowie i im więcej osób jakby się, znowu w cudzysłowie, zapakuje w to na starcie, tym mniej osób później nagle odkryje temat i będzie chciało to kupić później, podbijając naszą cenę. Więc e, dla wszystkich tych, co nie rozumieją, co się dzieje, proponuję wrócić znowu do początku mojego filmu, kiedy mówię o tym, e, że czasami słuchając kogoś, niedokładnie rozumiemy, co ten ktoś do nas mówi, próbując od razu wypracować sobie kontrargument w jego stronę. Więc raz jeszcze, trzeba to naprawdę, naprawdę dobrze przemyśleć i zrozumieć, kto do ciebie mówi co i jakie ma w tym intencje. Ja myślę, że próbuję być, próbuję być otwarty z moimi intencjami. Więc wracając do Pulse Chaina, wracając do PulseXa i teraz również wracając do Hexa. Mam jedną rzecz, nad którą musimy się zastanowić i którą ja mam zamiar na początku jakby wykorzystać. Wiele osób nie trafiło na samym początku na Hexa. Wiele osób, które w tej chwili są tutaj i dyskutują z nami, nie trafiło na Pulse Chaina. Więc w tym momencie te osoby zastanawiają się, o okej, to nie mogę stracić tej okazji, więc wejdę w PulseXa przynajmniej. Ale chciałem wam powiedzieć jedną rzecz, przynajmniej z mojej perspektywy, jak to wygląda. Zanim pojawi się, zanim pojawi się możliwość e, przelewania wartości na stronę Pulse Chaina poprzez taki pomost pomiędzy łańcuchem Ethereum a łańcuchem Pulse Chain, to na PulseXie pojawią się automatycznie pary pomiędzy Pulse Chainem, Pulse Xem, może nawet Pulse Xem, a Hexem. Rozumiecie? Pulse X zacznie działać i będziemy mogli tam już wymieniać się tokenami w stosunku, czy to jeden do jeden, właściwie Pulse X i Pulse Chain powinny być w stosunku jeden do jeden, ponieważ tak, z taką samą jakby, z takim samym przelicznikiem startowaliśmy. Więc w tym momencie, na samym początku, zanim jeszcze będzie otwarty pomost, gdzie cała wartość nagle wpłynie z Ethereum do, do Pulse Xa i na stronę Pulse Chaina i zacznie się właściwie walka o cenowa tego wszystkiego, co będzie na, na Pulse Xie, to zanim to się wydarzy, będzie chwilę, okienko otwarte, gdzie właściwie te wszystkie e, tokeny na Pulse Chainie będą tradowane zupełnie bezwartościowo w stosunku co do siebie. Czyli jeden Pulse X za jeden Pulse Chain. Może tak być. Czy na przykład okaże się, że Pulse Chain będzie jeden przecinek dwa Pulse Chaina za jeden Pulse X, albo odwrotnie. Mało tego, jeżeli pojawi się płynność Hexa do Pulse Chaina, Hexa do Pulse Xa, jaki, jaki będzie stosunek? To będzie okazja, kiedy będzie można wykorzystać to okienko i właściwie e, rozłożyć swoje, swoje wejście w, w, w ten ekosystem Pulse Chaina, zanim jeszcze otworzy się, jakby powiedzieć, most i, i wartość zacznie płynąć na stronę, na stronę Pulse Chaina. Nie wiem, czy dokładnie zrozumieliście, o co chodzi, ale mm, próbowałem to, próbu, próbuję to, każdy próbuje rozegrać to w jakiś sposób swój własny, każdy próbuje zrozumieć to w jakiś swój sposób i wykorzystać. Jeżeli rozumiesz coś i wiesz, co chcesz zrobić przed czasem, zanim to się wydarzy i jesteś już na to gotowy, to możesz w pewien sposób sobie zaplanować swoje działania, czy też zaplanować swoje, swoją obserwację i wykorzystać lub wykonać ten ruch wtedy, kiedy odpowiednio dla ciebie wszystko się, wszystko się rozegra. Więc wiele osób, które nie, nie weszły w Hexa lub nie mają Hexa, wiele osób, które nie, nie weszły w Pulse Chaina i nie mają Pulse Chaina, może w tej chwili pomyśleć, że Pulse X jest momentem, kiedy jeżeli będę miał te tokeny, to w momencie, kiedy wystartuje ten D E X, czyli ta zdecentralizowana giełda z różnymi parami, będę mógł wymienić swoje Pulse Xy, które dostanę, jeszcze na Pulse Chainy po jakby cenie tej zerowej, czy też na, może nawet pojawią się heksy na Pulse Chainie, które również będą w jakiś sposób dostępne jeszcze w takim, w takiej relacji. No, no tutaj mi ciężko powiedzieć, jeżeli, jak to się z tymi heksami rozegra.
Ale w jakiejś tam relacji na pewno będą, w jakimś przeliczniku jeden do jeden, jeden do stu, jeden do tysiąca, no nie wiemy tego, nie wiem tego. Ale na pewno w jakiś sposób to się rozegra. I to jest coś, co może być bardzo, bardzo ciekawe na samym, samym początku. Potem oczywiście zacznie się dodawanie płynności poprzez użytkowników, a więc każdy użytkownik będzie mógł dodać swoją własną płynność do PulseXa, czyli własne pary będziemy mogli tworzyć. Jeżeli posiadasz na przykład, tak jak napisałem, Shibę, to możesz zrobić parę Shiba mm, U S D T, Shiba Hex, Shiba coś tam, no cokolwiek będziesz mógł, będziesz mógł tworzyć te pary i będziesz mógł dodawać płynność i oczywiście w taki sposób, jeżeli się otworzy właśnie ten pomost, nagle zaczną się, zacznie się cała tutaj zawierucha z tym odnajdywaniem wartości, bo czym jest wartość? Wartość jest niczym innym jak zwyczajnie wpłynięciem wartości w coś, co nie ma w danym momencie wartości. A więc jeżeli, jeżeli coś nie ma wartości, jeżeli coś jest, wartość czegoś jest zerowa, tak jak przy starcie zerowa wartość będzie pulse Xów, pulse chainów, będzie absolutnie zerowa wartość, więc w momencie, kiedy ktoś zadecyduje, że hej, ja mam coś wartościowego i chcę to coś wartościowego zamienić na to coś, to wtedy jakby ustanawia, że to jest według niego wartość tego czegoś, co nie miało przed chwilą wartości. No i wtedy następna i następna i następna osoba i w taki sposób nagle, nagle się zaczyna pojawiać wartość w, czym, co, w czymś, co nie miało wartości. Takie jest, takie jest jakaś moja taka, mm, moja wizja tego wszystkiego, co się, co się będzie wydarzyć. I powiem wam tak, um, ja nie jestem tutaj, że tak powiem, biegły, jeżeli chodzi o te streamy tutaj na YouTubie i e, o tutaj o po, odpalanie tego streamu i rozmawianie na, na, na ten temat w ten sposób, ale powiem wam tak, dzisiaj rano uczestniczyłem w e, spotkaniu tutaj, e, albo to się nazywa Space, e, czyli taki Space Talk, czyli taki, taka strefa rozmów na Twitterze. I tutaj, jak widzicie, był Rysie, Rysiek i można sobie było z nim zwyczajnie zgłosić się do pogawędki i można sobie było włączyć mikrofon i, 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 i zapytać się, coś zagadać i tak dalej. I patrzę na to i myślę, że to jest, i myślę, że to jest fajny, fajna opcja dla nas, między nami sobie pogadać, więc tak jak napisałem tutaj, napisałem tutaj na Twitterze, że spróbuję, spróbuję ogarnąć tą pogawędkę w jakiś sposób. Tylko nie wiem dokładnie, która godzina i jaki dzień najbardziej by wszystkim pasowało. Mi się wydaje, że większość z was, i zobaczmy tutaj, co piszecie, większość z was prawdopodobnie wolałaby wieczorne godziny weekendowe al, albo wieczorne godziny w tygodniu, czyli tak tutaj po osiemnastej, po siedemnastej. No to ja to rozumiem, bo sam mam po dwudziestej pierwszej nawet, bo sam Sam w podobny sposób, że tak powiem, egzystuję, czyli najlepiej mi się działa z rana, kiedy jeszcze wszystko jest spokojnie w dniu, a później dopiero wieczorem, kiedy już znowu wszystko, że tak powiem, jest spokojnie. W czasie dnia czasami wyrwę jakiś czas, to po prostu chwilę posiedzę, coś tam poczytam, po, po, porobię, jak mam czas, ale głównie to każdy, wiadomo, żyje swoim życiem, więc widzę, że wieczór, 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 wieczór. Um, zdecydowanie wieczór. Więc to może będzie to, może będzie to, więc spróbuję sobie, spróbuję, spróbuję tutaj na Twitterze będziemy e, pisać, może nie wiem, jakiś wieczór odpalimy tutaj, odpalimy tutaj ten space i spróbujemy sobie pogadać. Więc jeżeli ktoś ma jakieś pytania, jeżeli ktoś ma jakieś komentarze, e, oczywiście to bardzo tutaj, e, że tak powiem, będzie okazja, żeby to, żeby to sobie między sobą e, powiedzieć. Jeszcze jedną rzecz, e, bo widzę, że jest dużo takich właśnie różnego rodzaju komentarzy, czasami pytań, na które, które jest prosta odpowiedź, a na którą nie ma czasu tak naprawdę, nie ma czasu na te tematy rozmawiać tutaj na YouTubie, albo nie ma też sensu. Na przykład dalsze rozwadnianie sieci, mówi, mówi kolega oczywiście o tym powstawaniu Pulse Chaina. Właśnie, jeszcze jedna rzecz na sam, na sam żeby tak nie tyle podsumować, co złapać, złapać zrozumienie tych wszystkich, bo widzę, że to jest też częste jeszcze niezrozumiane przez wielu zagadnienie. Otóż Pulse Chain to jest kopia łańcucha Ethereum, a więc to jest dosłownie będzie to samo co Ethereum, z oczywiście różnymi rodzaju modyfikacjami, a więc Pulse Chain Token będzie dosłownie tym samym co Ethereum na Ethereum, czyli Pulse Chain Token P L S będzie tym, czym Ethereum jest na Ethereum, czym E T H jest na Ethereum, a więc Pulse Chain to jest to, co Ethereum, po P L S Token to jest to samo, co E T H Token na Ethereum. Na, teraz PulseX, czyli to, co w tej chwili się dzieje, czyli PulseX, to jest to, czym Uniswap jest na Ethereum, a więc giełdą Uniswap, zdecentralizowana giełda. Tym, co Uniswap jest na Ethereum, tym będzie PulseX na Pulse Chainie, a token PulseX będzie tym samym, czym token Uni na Uniswapie, dla Uniswapu. A więc to musicie zrozumieć, bo czasami ludzie pytają, dopiero mieliśmy jedno poświęcenie, nagle mamy drugie, o co chodzi? To jest coś, co powinniśmy zrozumieć. Ok. PulseX to jest Uniswap. Pulse Chain to jest tak jak Ethereum, a więc PulseX dla Pulse Chaina jest tym, co Uniswap dla Ethereum.
Koniec, kropka. Mam nadzieję, że to zrozumiałe. A więc o tym rozwadnianiu sieci, o, tym, o tych kopiach, o tym wszystkim, co się dzieje w świecie krypto. <laughs> Słuchajcie, to nie jest tak rozwadnianie sieci. Dla mnie to jest, dla mnie to jest trochę takie branie tego w, w sposób taki, że to tak jakby, to tak jakby właściciel, właściciel obrazu, nie wiem, Van Gogha powiedział, po cholerę tutaj Monet bierze się za malowanie. Przecież mamy już tutaj obrazy Van Gogha, albo odwrotnie. Nie wiem, który był pierwszy. Wiesz, no coś, coś dla mnie to jest w tym, sto, w tym stylu. Czyli to nie jest tak, że, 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 że nagle Picasso zaczął malować i wszyscy, o jejku, co to za jakieś dziwadła, po, po co w ogóle Picasso, przecież mamy tutaj, e, mamy tutaj, nie wiem, jakiegoś właśnie Moneta. To po co nam tu Picasso wyskakuje? Wiecie. I, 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 i tak to wygląda. Nagle w Polsce zaczął jakiś malarz malować, powiedzmy, Nowosielski i zaczęli mówić, po co nam Nowosielski? Jakiś tutaj, przecież mamy ikony prawdziwe tutaj, tych i tego i tego. Za chwilę nagle się Beksiński pojawił i mówi, co to za bohomazy, jakieś diabły i tak dalej. To, to w ogóle sensu nie ma, przecież mamy Picasso, mamy tych. Wiecie, to jest, to jest wszystko w ten sposób brane, więc to nie jest rozwadnianie sieci, to jest po prostu zupełnie coś innego. Dla zupełnie, to jest tak jak było na początku z, z samochodami, podobnie było. Z Fordem, który nagle, a potem, nie wiem, czy to był Chrysler, potem bracia Dodge chyba i, i, i nagle się zaczynały różne rzeczy i Fordy wychodziły tylko w kolorze czarnym, a Dodge postanowił, że ej, a my zrobimy w takim razie biały również. I nagle, a to biały samochód, przecież nikt nie będzie białym samochodem jeździł, czy tam zielonym, czy tam czerwonym. To jest jakiś nonsens białe samochody czy czerwone robić. Nagle się zaczęła cała... Więc ja myślę, że to jest... Nikt... Musimy tutaj trochę, trochę podejść do tematu bardziej e, realistycznie i bardziej, że tak powiem, zdroworozsądkowo. Czy właściciele akcji Apple przejmują się lub hejtują właścicieli akcji Google'a? Czy, czy, czy właściciele akcji Amazona hejtują właścicieli akcji Tesli? Więc po prostu to nie ma, to nie ma tutaj, to nie ma, to nie ma tutaj znaczenia. Ja myślę, że dlatego u nas jeszcze w naszym środowisku krypto jest tak, że tak powiem, takie niejasności i takie, taka narracja i takie podejście do tematu, ponieważ mamy tutaj niestety, niestety albo stety, może to jest właściwie okazja, wiele młodych inwestorów, dla których krypto jest właściwie pierwszą ich inwestycją w życiu. I totalnie, totalnie odbierają to w bardzo personalny sposób. Więc Zaczynając od tego shilling, nikt nikomu tutaj, ja przynajmniej nie mam zamiaru tutaj nikomu nic shillować. Jeżeli chciałbym shillować, to w tej chwili nie powinienem o niczym innym mówić, tylko i wyłącznie o heksie i o tym, jak to wszyscy nie powinni <laughs> kupować heksa, ale o tym nie mówię, ponieważ to jest, to jest coś, co każdy musi zrozumieć sam, czy, jak, jaką decyzję podejmuje i jakie ryzyko i wiedzieć, na jakim etapie w tym momencie wszystko jest, ale podobnie jest z PulseX-em czy Pulse Chainem. Musimy wiedzieć, na jakim etapie to jest i mówię wam z, z mojego punktu widzenia, patrząc sam na siebie i, i nie wstydząc się tego, co mówię i w jaki sposób to mówię. Ja dostaję tutaj taki sam deal, jak każdy z was, który startuje i podejmuje takie samo ryzyko. Więc czyste sumienie dla wszystkich. Nikt nikomu i polecanie tego, popychanie tego, wiecie, namawianie, to nie ma absolutnie sensu. To nie działa nawet na naszą korzyść, abyśmy to rozprzestrzeniali i popychali, wchodź, wchodź. Do, no, nie, to nie działa na naszą korzyść. Naszą korzyść, wszystkich tych, co zaangażowali się w Pulse Chain i PulseX, naszą korzyść to jest to, żeby ktoś odnalazł to, jak to już działa, jak to już funkcjonuje, jak to jest dobre później. I wtedy dopiero, nie na takiej, nie na, nie na stopie wejścia, tak jak my w tej chwili, ale później już na stopie, że tak powiem, z wartością dodaną odkupywał to od nas. Więc e, zastanówcie się nad tym i pomyślcie, czy słuchacie to, co do was mówi ktokolwiek i z, jakiej, z jaką intencją to mówi i dlaczego to mówi. Czy czasami nie od razu nie próbujecie uciszyć tego, co ktoś mówi swoim myśleniem o swoim kontrargumencie, lub też, co gorzej, czy nie łykacie tego, co ktoś mówi bez krytyki, jak, jak to się mówi, jak pelikan. To jest, to jest ważna sprawa. Więc e, nieważne kto to, ja tutaj nawet komuś do, napisałem, tylko nie wiem, czy to już na Twitterze, nieważne kto to do was mówi, pamiętajmy jedną rzecz, e, ważne jest, aby, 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 aby e, słuchać, co mówi i zastanowić się, co do nas właściwie zostało powiedziane i czy, czy to jest, e, jakie były tego intencje i cały ten sens. Powiem wam, że tutaj było kilka takich osób, co, co dosyć, dosyć ciekawe, ciekawe zagadnienia wrzucało na temat, na temat tutaj różny, jeżeli chodzi o tą rozmowę. I właśnie dlatego myślę, że może skoro mamy tylko tych powiedzmy dwadzieścia minut tutaj na YouTubie, ponieważ nie chcę tego przeciągać w nieskończoność i, i rozgadywać się na dziesięć tysięcy innych tematów, to myślę, że taka pogawędka mogłaby dla niektórych być, być korzystna.
Albo ze względu na to, żeby, ich, żeby im pewne zrozumienie tematu zostało przedstawione, albo też nawet, żeby niektóre rzeczy zostały ostudzone w niektórych osobach, ponieważ wiem, że niektóre osoby zbyt bezkrytycznie przyjmują wszystko, co słyszą, ponieważ jeszcze nie dostały, że tak powiem, jeszcze na niczym się nie poparzyły. I nieważne, kto to, kto ich sprowadzi, kto kogo sprowadzi do parteru i do tematu zrozumienia. Ważne jest, aby, aby to zrozumienie w pewnym momencie wreszcie zostało osiągnięte i, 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 i spojrzenie na świat było, że tak powiem, zdroworozsądkowe. To pomaga. Dobra. To by było chyba tyle na dziś. Dzięki wielkie i jak zauważyliście, pewnie nie będę tak codziennie już tłukł tutaj tematów, ale raz na jakiś czas i, mm, i tak jak dzisiaj, z czymś, co, co, co wydaje mi się najbardziej ważne i sensowne. Trzymajcie się, cześć.